Cześć wszystkim, kłaniam się nisko, z tej strony Adam i na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a wy oglądacie dwunasty już odcinek naszej przygody z grą LEGO Harry Potter lata pięć siedem, którą przechodzę na sto procent i cóż, ten odcinek będzie też zarazem finałem Księcia Półkrwi. I cóż, gra od tego momentu zmieni nam się, uważam, bezpowrotnie. Gdzie jesteśmy w fabule? Harry odzyskał wspomnienie Slughorna w poprzednim odcinku, który był zarazem najkrótszy, więc lecimy prosto do gabinetu Dumbledora, żeby przekazać mu tę radosną nowinę. I to nam bezpośrednio rozpocznie ostatni już poziom w grze. Tak jest skonstruowana, że tak naprawdę od momentu ujawnienia ostatniego wspomnienia mamy ten ostatni poziom fabularny. Tak przynajmniej zapamiętałem to wszystko i chyba zapamiętałem to dobrze. Tak mi się wydaje. Zresztą tak, jak widzicie, jesteśmy znowu na klatce schodowej. No i cóż, ci, którzy znają fabułę Harry'ego Pottera, to doskonale wiedzą, że nam się tutaj y, faktycznie, że faktycznie są pewne podstawy do tego, żeby nam się gra zmieniła praktycznie nieodwołalnie. Zwróćcie uwagę, jaka Hermiona jest mądra. O, dopóki Ron stoi na schodach, ona nie zacznie e, Wingardium Leviosa razem ze mną. Musiałem puścić i umożliwić Ronowi dojście do nas. No to co? Zaczynamy. Finał Księcia Półkrwi. Szósty poziom. Tutaj będzie dużo wyjaśniania fabuły, więc skupmy się. Ręka coraz bardziej dokucza Dumbledorowi. Na stole leżą dziennik Toma Riddla i pierścień Gauntów, czyli pierścień należący do dziadka Voldemorta. No i teraz Harry widzi, że Voldemort rozszczepił swoją duszę. To zawsze są takie creepy momenty, jak mu się twarz zmienia. Rozszczepił swoją duszę na kilka kawałków. I tym są właśnie Horcruxy. I Dumbledore znalazł Horcruxa numer trzy. Zniszczył wcześniej pierścień, co przypłacił klątwą w ręce. A Harry zniszczył dziennik Toma Riddla w Komnacie Tajemnic. Na pewno pamiętacie. Ten poziom ma w ogóle ostry vibe Piratów z Karaibów.
Poziom się w ogóle nazywa Horcrux i dłoń. Taki dziwaczny, przyznam się szczerze, tytuł, nie przepadam za nim w ogóle. Do wody nie warto wchodzić, to wam od razu mówię. Lepiej trzymać się z daleka. Okej, tu już nic nie zrobimy. Tutaj kamera niestety nie wybacza. Patrzcie, Dumbledore ma mniej umiejętności w tej grze od Harry'ego. Mistrzostwo świata. Fakt, że peleryna niewidka jest absolutnie nieprzydatna i skorzystaliśmy z niej w jednej sytuacji, ale jednak jest to ciekawe. Aha, mam odpalić pochodnie, okej. Już pamiętam. Świetnie. No to idziemy. Tutaj użyjemy sobie Redukto, żeby przejść. Przy okazji jest to drugi raz, kiedy gramy Dumbledorem, drugi finał poziomu, drugi finał części, kiedy gramy Dumbledorem tak naprawdę. I teraz w troszeczkę bardziej jednak aktywnej roli występuje profesor. I tu niestety wiele nam umyka monet w czeluściach. Niestety. Jakoś sobie musimy, jakoś się musimy z tym pogodzić. Chodźmy jeszcze tutaj. Tu mamy coś dla czarnej magii. Mówi się trudno. No, tutaj udało się stówkę zebrać przynajmniej. Okej. To idziemy dalej. Wracamy do naszego celu. Bezpieczniej będzie się przeteleportować, bo jednak nie potrafię trafić w te kamienie. A, patrzcie, można tutaj pływać. Okej. Ja sobie coś ubzdurałem. Wszystko mi się poplątało. Dobrze, używamy Lumos. I mamy coś dla wężoustych. Niebieski, żółty, czerwony i zielony. Doskonale.
Otwierają się schodki i łamigłówka. To już Dumbledore się powinien tym zająć, ale w ogóle w czerwonej kurtce. To jest taki w sumie charakterystyczny jego strój w Księciu Półkrwi, jest właśnie z końcówki Księcia Półkrwi. Super. No to ruszamy w głąb. Dzień dobry. O, dziesięć tysięcy na dzień dobry nas tutaj wita. O, jeden na pięć kryształków. Zwracajmy na nie uwagę. Proponuję. Bardzo fajnie jest skonstruowana ta jaskinia. Taki klasyczny tak naprawdę poziom w Lego. Klasycznie ujęte to jest. Naprawdę mi się to podoba. Tu mamy trzecie. Tak jest. Świetnie. Tu mamy czwarte. Doskonale. I tu mamy coś dla silnych postaci. No zobaczymy, czy będziemy w stanie sobie z tym jako, jakkolwiek poradzić. No i mamy pięć na pięć. Świetnie. Tu coś znowu dla wężoustych. I fioletowa moneta. Doskonale. Więc zostało nam raptem, no myślę, półtorej tysiąca. Na zdrowy chłopski rozum. Mam rację? Mam. No to Harry. Skorzystaj. Zielony, niebieski, żółty, czerwony. No i co my tu mamy? Odgarniamy kurz z tych paneli.
I wydaje mi się, że będzie zagadka do powtórzenia. Tak jest. Mamy stanąć na czerwonym. To zaraz. Stanąłem źle, ale to dlatego, że miałem to Lumos aktywne. Ok. Żółty i zielony. Doskonale. Teraz niebieski, czerwony, żółty. Niebieski, czerwony i żółty. Zielony, żółty, czerwony, niebieski. Zielony, ż... kurde, źle. E, bo źle wycelowałem z tej perspektywy kamery. Jeszcze raz. Zielony, żółty, czerwony i niebieski. I mamy to ostatecznie. Mamy łódkę. Ta łódka nie wyglądała tak zachęcająco w filmie. Tak, pod spodem widzieliście coś bardzo ciekawego. No i teraz znajdujemy się pośrodku Czarnego Jeziora. W tej jaskini Voldemort był jako dziecko i to właśnie tutaj postanowił ukryć medalion. Medalion Slytherina w ogóle mm, Voldemort ukradł, wcześniej zamordował, a później ukradł taką starszą panią Chefsibę Smith, która kiedy Voldemort pracował dla Borgina i Burkesa, zaufała mu, trochę się w nim zadłużyła. O, patrzcie, te ręce, to jest ciekawa sprawa, jak się tu podejdzie do krawędzi, to tylko też świadczy o tym, jak ten poziom jest świetnie wymyślony przez twórców. Doskonale. No i Tom Riddle wykorzystał jej zaufanie, zdradziła mu, że właśnie jest w posiadaniu takich oto obiektów jak medalion Slytherina i jeszcze czarka Helgi Hufflepuff. No i Voldemort ją zabił i te przedmioty sobie przywłaszczył. A Horcruxy w wyniku... Przepraszam, ale ja nie pamiętam, co tu trzeba zrobić. Aha. W wyniku próżności Voldemorta Horcruxy um, to musiały być takie przedmioty jednak hmm, łechtające jego próżność.
Bardzo mu zależało na rzeczach należących do wszystkich czterech przedstawicieli Hogwartu. E, założycieli Hogwartu, przepraszam. Harry, podejdź tu. No i teraz to zaklęcie pilnujące Horcruxa jest takie sprytne, bo trzeba napić się wody. W sensie Horcrux spoczywa w takim specjalnym naczyniu i trzeba nabrać z niego wody, napić się, wypić cały eliksir i właśnie teraz będziemy to robić. Dumbledore pije. To Dumbledore musi pić. I musimy tu jeszcze odpędzać Inferiusy, czyli te ożywione trupy, które, które się tu do nas zbliżają. W koopie jest to trochę łatwiejsze. Zwróćcie uwagę, musimy cały czas uważać, żeby nam Dumbledora nie porwały. Robi się to coraz trudniejsze. Na szczęście jak tak walimy w jedno miejsce, to one prędzej czy później odejdą od nas. Dobra, zostawcie dziadka. Bardzo was proszę. No nic, zaciągnęły go już. Musimy teraz czekać, aż Dumbledore nam się tutaj zrespawnuje. Tak, już słychać. Dobra, Dumbledore biegnie. No i to nie jest poruszone w grze, bo to by było za brutalne, ale Dumbledore stopniowo staczał się w otchłań szaleństwa tutaj, pijąc ten eliksir. I generalnie nie szło mu tak dobrze. Chociaż później tak, odpalił się ostatecznie. Medalion odzyskano. A w tym czasie Malfoy postanawia wpuścić w końcu do szkoły śmierciożerców. Bellatrix Lestrange i Fenrira Greybacka. Przy czym fakt, że Bellatrix tutaj jest, to jest całkowity wymysł twórców filmu. Ważny motyw teraz. Draco rozbraja Dumbledora, ale nie jest w stanie go zabić. Harry myśli, że Snape idzie pomóc, a tymczasem A tymczasem wziął i Dumbledora po prostu zabił. Jeszcze ta ręka machają, machająca na koniec. Coś strasznego. Śmierciożercy świetnie się bawią. Mroczny znak pojawia się nad Hogwartem. Uciekają, a Harry ich goni. Ta sekwencja w książce jest o wiele bardziej rozbudowana, ale proszę bardzo, mamy znowu kolejny aspekt rozbudowany gameplayu. Tutaj towarzyszy nam Ginny, no i przy okazji nie ma samej tylko walki, tylko jest jeszcze, um, musimy się przedostać przez tę całą płonącą, doskonale nam przecież znaną lokację w Hogwarcie. Także po raz kolejny zdecydowanie jeden z fajniej zaprojektowanych poziomów w grze. No i śmierć Dumbledora, no to to było takie wydarzenie, no powiedziałbym, no które mnie ukształtowało trochę. To znaczy, no od tego momentu niczego nie można być pewnym w tej książce. Człowiek się zastanawia, jak w ogóle ta siódma część będzie wyglądać. Co tutaj tak naprawdę może się wydarzyć? Robi to potężne wrażenie. Spadajcie. Ojej, ojej, ojej. Nie chciałem wejść w ogień. Tracę wszystko, co sobie zarobiłem. Zwróćcie uwagę. Nie idzie mi to najlepiej. Ale tu naprawdę dużo pieniędzy idzie też zarobić, na szczęście. No i rozwalamy, znaczy gasimy ogień zaklęciem. Oni sobie w tym czasie uciekają, śmierciożercy. A ja mogę uzupełnić kran. Ginny, możesz rozwalić te... Nie, nie możesz. Okej. No to brniemy dalej. Przy okazji, rzecz, którą łatwo przegapić tutaj. A, patrzcie, nie zrobimy tego teraz, bo tutaj nie potrzeba Lumos, tylko światełka. No trudno. Wydaje mi się, że tam jest uczeń w niebezpieczeństwie.
No i gasimy ogień. I z tego jest też dużo pieniędzy, zwróćcie uwagę. Tylko trzeba się spieszyć, żeby je wszystkie zebrać. I tutaj też gasimy. No, trochę żeśmy zebrali tej kasy. No i stajemy do walki ze Snape'em. O, przy okazji mam dobre zaklęcie. Harry ma same dobre zaklęcia, bo, bo ma wszystkie w kółku. Świetnie. Jeszcze coś? Aguamenti. Doskonale. I tak jeszcze nam zostaje Bellatrix chyba. No i Snape powstrzymuje Bellatrix. Mówi, że Harry należy do Czarnego Pana, ale w tym momencie Harry próbuje jeszcze rzucić Sectum Sempra. I w tym momencie Snape robi największe, największy plot twist ujawnia całej serii, że to on jest księciem półkrwi. No bo jak Harry próbuje rzucić na niego Sectum Sempra, to wypowiada absolutnie moje ulubione, znaczy może nie moje ulubione, ale jedno z najbardziej moich ulubionych zdań w serii filmowej, czyli jak śmiesz używać moich własnych zaklęć przeciw mnie. I właśnie mówi, że jest księciem półkrwi do Harry'ego. E, rewelacyjne pod tym kątem, że Harry... No w książce jest to lepiej rozwinięte, wiadomo. Harry naprawdę czuje pewną więź z księciem półkrwi i czuje, że książę półkrwi go rozumie. I w momencie, kiedy okazuje się, że to był Snape, nie dość, że nauczyciel, którego nienawidził, to jeszcze później zabójca Dumbledora, to no to to jest druzgocące dla młodego Harry'ego. To jest coś niesamowitego, jak, jak to Rowling wymyśliła. Spotkałem się ostatnio z opinią, że ten plot twist jest absolutnie oczywisty od pewnego momentu. Od pewnego momentu się zgadzam. Od rozdziału dwudziestego czwartego faktycznie można się naprawdę na luzie domyślać, kim jest książę półkrwi. Natomiast dalej, jak, nie wiem, czytam, jak oglądam filmy, to mam wow, po prostu niesamowity plot twist. Działa fajnie za każdym razem.
No i niestety medalion okazuje się fałszywy. To nie jest Horcrux. R A B, człowiek o tych inicjałach, wykradł prawdziwego Horcruxa, kiedy odkrył tajemnicę Czarnego Pana i postanowił go zniszczyć. Więc ciągle zostały cztery do odnalezienia z sześciu Horcruxów. I na tym będą się, będzie się koncentrować tak naprawdę następna część. Harry, Ron i Hermiona postanawiają nie wracać do szkoły na następny rok i poświęcić się całkowicie mm, łapaniu Horcruxów. I na tym się będzie koncentrować ostatnia książka i dwa ostatnie filmy i też dwie ostatnie, dwa ostatnie segmenty fabularne w tej grze. Słuchajcie, połowa trybu fabularnego za nami. No i kurczę, to się sprawdza na razie, nie? To takie moje mm, cotygodniowe podejście do tej serii. Tutaj mamy też w tle y, grafiki koncepcyjne związane właśnie z Księciem Półkrwi. Mamy między innymi śpiącego Dumbledora w fotelu. Y, tak został namalowany w ogóle. W jego portret wisi w gabinecie teraz. No właśnie, kogo? Kto będzie dyrektorem Hogwartu? O tym sobie porozmawiamy w kolejnej części. Jakbym miał tak powiedzieć, czy poziomy w tej części podobały mi się bardziej niż w poprzedniej? W ostatecznym rozrachunku chyba tak, bo mamy naprawdę świetny poziom trzeci, świetny poziom szósty. No i tamte takie poziomy filerowe w stylu piąty, drugi, no one są okej. Bardziej ten piąty. No, jakbym miał stworzyć taki ranking poziomów, nie wiem, dajcie znać, który poziom uważacie za najgorszy, z tej części, który uważacie za najlepszy. Najlepszy moim zdaniem był szósty, najgorszy był chyba drugi. On był całkowicie źle zaprojektowany. Mogłoby go nie być i ta gra nic by nie straciła. Ale z częścią piątą już nie mam tak jasnego osądu. Wiem, że na pewno te poziomy z części szóstej podobały mi się bardziej. Co do filmu, no to wiecie, że nie jestem fanem Księcia Półkrwi, to się nie zmieniło. Natomiast bardzo doceniam te momenty, które zostały przez twórców jakoś fajnie zaadaptowane na potrzeby tej gry i jest to atak na Norę. No finał no jest absolutnie świetnym poziomem. Designersko przywodzi mi na myśl trochę Piratów z Karaibów, gdzie ten design poziomów to był absolutnie fantastyczny. Był naprawdę dobry. Więc tak, to na plus. Zdecydowanie ten poziom naprawdę zrobił na mnie dobre wrażenie. Nie będziemy się już uczyć żadnych nowych zaklęć, ale postacie, zwłaszcza w kolejnym odcinku, zdobędą trochę umiejętności. Właściwie dwie takie umiejętności, które nam otworzą kolejne drzwi.
Tak naprawdę. No i kurczę, bardzo czekam na eliksir wielosokowy. Mam wrażenie, że on będzie dostępny jakoś w połowie, może po dwóch poziomach tej siódmej części. Chyba tak. Tak mi się wydaje. Więc no. Uwierzcie mi, wtedy będzie się działo. Na razie jestem bardzo zadowolony z tego, jak ta seria przebiega. Jestem bardzo zadowolony z waszego odbioru tej serii i jestem w ogóle bardzo zaskoczony, jak ta gra mi się podoba w porównaniu z tym, co zapamiętałem, bo zawsze uważałem, że ta część jest gorsza niż jeden cztery. Tymczasem są tu takie elementy, które bardzo mi pasują i że i bardzo, bardzo fajnie mi się, mi się w to gra. I lubię te, ten fakt, że to jest co tydzień, więc nie jestem w stanie się tak do końca tym zmęczyć też. Mam czas na inne serie, ale też stało się to takim stałym punktem programu i po prostu jest na co czekać. Dzięki temu, że, że, że jest jakaś taka stała pora na to wyznaczona. Zresztą ja od pewnego momentu staram się, żeby wszystkie odcinki ze wszystkich moich serii wychodziły o dwudziestej dwadzieścia. No aktualnie teraz jest już sobota, jak to nagrywam w nocy, ale przed chwilą był piątek. No generalnie w piątek mi się to nie udało, bo Prince of Persia wyszedł o dwudziestej trzeciej, ale to powiedzmy moje własne jakieś tam nieogarnięcie tematu na czas. Wydaje mi się, że te napisy końcowe zaraz nam się tutaj będą kończyć, więc nie będę dłużej wam tutaj farmazonów prawił. Tak, o, akurat się skończyły. I przy okazji mamy chyba właśnie dwadzieścia dziewięć i pół procent gry ujawnione już, y, zostało ukończone przez nas, to, to chciałem powiedzieć. Szczerze powiedziawszy, na tym etapie to jest naprawdę niesamowite. No cóż, ulica Pokątna stała się odrobinę mniej gościnna. Teraz leje deszcz. Słuchajcie, jeszcze, jeszcze szybki wgląd w statystyki. osiem na dwadzieścia czerwonych klocków, strasznie dużo na tym etapie fabularnym. dwadzieścia osiem na sześćdziesiąt uczniów, dwudziestu ośmiu na sześćdziesięciu chyba uczniów w niebezpieczeństwie. No wiadomo, jeśli chodzi o paski, no to zero zaskoczenia. siedemdziesiąt pięć na dwieście sztonów postaci to na pewno o wiele więcej niż było po Komnacie Tajemnic w pierwszej części. dziewięćdziesiąt cztery na dwieście złotych klocków, podobna sytuacja. No i nie mamy żadnego herbu Hogwartu, no i nie będziemy mieli. W pierwszej części w latach jeden cztery był taki poziom, w którym dało się zdobyć herb Hogwartu w trybie fabularnym. Niestety w tej grze takiego poziomu nie ma. Do Insygniów Śmierci pójdziemy sobie oczywiście w kolejnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak było, no to oczywiście wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. Ten odcinek znowu krótki, nie trwał nawet trzydziestu minut. Spodziewam się, że następny też tak będzie miał, aczkolwiek nie jestem pewien. W następnym na pewno trudno jest zdobyć pasek, więc zobaczymy, jak nam to pójdzie. Na razie bardzo wam dziękuję. Dzięki, że byliście na premierze, dzięki, że oglądacie to później. Widzimy się za tydzień standardowo w niedzielę o dwudziestej dwadzieścia. Trzymajcie się, dobrego wieczoru, dobrego tygodnia. Do widzenia. Pa, pa.